Tak, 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 kochanie, podkurzałem. Oczywiście, że podkurzałem. Tak, pomyłem podłogę. Mm, mm. Tak, pranie też zrobię oczywiście. Ej, Aga, słuchaj, słuchaj, mogą przyjść do mnie koledzy dzisiaj? Jak to na co? Na kawę. No, dobra, pa.
Cześć.
Cześć, już? O, siadaj. Wyprasowałem, możecie siadać gdzie chcecie. Możesz wybrać, jesteś pierwszy. Cześć.
Cześć.
Cześć, siadaj.
Siemaneczko, siemano.
Cześć.
<laughs> Witam kolegów, witam, siemanko. Co tak trupem wieje? Panowie, nasze żony były na Dniu Kobiet. No, słucham waszych morskich opowieści. Niech mnie urzeknie twoja historia.
Nie ma o czym gadać.
Na pewno jest.
Nie ma.
Jesteś taki mądry, to sam gadaj.
A proszę bardzo. Moja dzisiaj cały poranek spędziła, że tak powiem, nad porcelaną. <laughs> Moja panna porcelanna. I jęczała, że już nigdy więcej nie pije.
No skądś to znamy, nie?
A.
Moja rano się obudziła, walnęła klina i poszła dalej spać.
I prawidłowo, no.
Nie no, poważnie?
No, dwa.
Boże.
A twoja?
A moja nie wróciła.
Co?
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 Nie wróciła!
No moja nie wróciła, człowieku.
O.
Rano znalazłem ją na schodach, na klatce leżała jak menel, rozumiesz? W jednej ręce trzymała klucze od mieszkania, a w drugiej telefon z zaczętym es em esem: wyjdź po mnie, niedobrze mi pykrykykyky.
<laughs> Jeszcze stary. Ale patrz to. Niedobrze przez Z z kropką.
No, polonistka.
<laughs> No.
Boże, to straszne jest.
No.
Ja pranie zrobię.
<laughs> Ten to mógł z nimi iść na ten wieczór.
No.
<laughs>
Szop pracz.
Za rok jemu też kupimy kwiaty.
Ej, ale panowie, moment.
Tak jest.
Czemu my ciągle mówimy o nich moja, moja, moja? Przecież one mają imiona. Nie bójmy nazywać się chuligaństwa po imieniu.
A, a.
Ja, jakie chuligaństwo, no bez, bez przesady.
Tak, to jest chuligaństwo. Ja rozumiem, jak my byśmy to zrobili, ale one, żony, matki Polki.
Panowie, jedni mają gorzej.
Tak, gorzej.
Tak.
No, Krzychu z Mirkiem jadą teraz na identyfikację.
Zwłok?
Gdzie zwłok? Żon! Na izbę wytrzeźwień. <laughs> Się okazuje, że kisiel, błoto i gruz utrudniają rozpoznanie. <laughs>
Co?
Że żona Krzycha wygląda jak polizany czupa-czup zrzucony w piasek. <laughs> Piaskowy ludek. <laughs> Ty, ja słyszałem, że twoja krechę brała.
Nie krechę, tylko na krechę.
Na krechę.
Rano dwa tysiące złotych zapłaciłem.
Uuu.
Dwa tysiaki za napoje?
Tak, za napoje, drzwi od kibla i umywalkę.
Umywalkę?
Tak, umywalkę, bo tak się nachlała, że się zamknęła w kiblu i robiła urbańską.
Ło, <laughs>
Wielkie rolowanie.
Ta, zro zrobiła hardcore.
Na dance floor.
<laughs> A moja, proszę ja was, wróciła o drugiej.
O, to twoja przynajmniej wróciła.
No, po gitarę.
Ej, moment. Przecież ona nie gra na gitarze.
Ale teściowa gra. Wzięła gitarę, pojechała się do mamuni dopić.
No i?
I się zaczęło, jak się stara nachlała, chłopie. <laughs> Ci pokażę, człowieku.
Gadaj.
Proszę bardzo. Wiocha kropka p l, główna strona, o. Takie tam w fontannie. I ropucha w środku.
Ojej. A co ona, z psem była?
To nie jest pies.
Owcu. Mm.
A moja mądra żona Barbara się okazało, że po alkoholu nabrała ochoty na seks.
O!
To co nie wołasz, ty?
Przestań.
Tylko jak wróciła do domu, to jej przeszło.
No.
Au.
<laughs> Ej, właśnie, bo one nie wiedzą, co robić z alkoholem po prostu.
Tak jest.
Z alkoholem, chłopie, moja do tego się jeszcze trawskiem zjarała. <laughs> Co, co dziesięć minut telefon, tylko było słychać takie <laughs> rozłącz się, rozłącz się. Po, potem jeszcze napadły na budkę z kebabem. <laughs>
I ciebie to bawi, tak?
No chłopie, cicha woda brzeg urwała. <laughs> Ja mam z kim na wódkę chodzić teraz.
Nie, moment.
My
A co z nami?
O.
też możecie z nią chodzić, śmiało. Najlepsze było, jak do domu wlazła. <laughs> Z buta w drzwi, w salonie zostawiła bocianie gniazdo i do sypialni, nie?
Ej, ej, ej.
Co?
Co zostawiła?
No, bocianie gniazdo.
A co to jest?
No, szpilki, pończochy, majty, kiecka. Tak. Taki odzieżowy muffin. <laughs> I, I rozumiesz, wbija do sypialni i od razu do mnie. Rozbieraj się, zwierzaku, będę cię ujeżdżał.
Eee, no to tobie się udało chociaż, nie?
O! No.
Zej dwa razy nie mów, leżę golusieńki,
No.
No.
światło pogaszone, nie?
O.
I...
I stary, zapalam światło, ty, a ta skubana w pół stanika i śpi. Żenuła po prostu.
Ona jest przedszkolanką, nie?
No. Dzieci uczy buty wiązać, a se kuźwa stanika nie umie zdjąć. No.
Przepraszam, panowie, muszę spadać. Dostałem es em es a szybko wiadro.
Ty biegnij, człowieku, biegnij.
Ja też mam es em es a, mojej ochota wróciła. Dołączysz się?
Eee, widzimy się, nara.
<laughs> Nara. Cześć.
Co? E, co? Cześć, pranie zrobiłem, e!
Nagłe wezwanie mieli, co zrobisz, no. Ty jak tam twoja w ogóle? W...
No dobra, nieważne, słuchaj.
Co nieważne.
E, pończochy rajstopy to na bawełniane, syntetyczne czy ręczne?
Zależy, czy potrzebujesz na pasek klinowy, czy na nogi.
<laughs> Gada, jak tam twoja wróciła.
Aga normalnie wróciła.
No weź, poszli już, prawdę powiedz.
Nie, bo ty później powiesz.
Powie, e, nie powiem.
Normalnie wróciła, ale z innym facetem.
O,
O, powiedziała mi, odsuń się, będziemy uprawiać seks.
no to chyba po męsku.
Nie, no oczywiście się szanuję, no oczywiście, że po męsku. Nie znam kolesia, spakowałem dzieci i pojechałem do tatusia.
Bo z dziewczynami nigdy nie wie, oj nie wie się, czy dobrze jest, czy może jest, może jest już źle.